Na program zaprosił sponsor, producent preparatów Vitapil przeciw wypadaniu i na wzrost włosów. Vitapil.
Bogata jesień w Zoom TV. Pełna nowych kolorów.
To jest wspaniałe.
Zachwycająca. Skąpana w luksusie. Nadciąga wielki deszcz hitów. I fascynujących premier. Prowokujemy. Szokujemy. Czarujemy.
Świetnie.
I rozśmieszamy. Olśnimy cię gwiazdami. I pokażemy największą niespodziankę sezonu. Takiej namiętności jeszcze nigdzie nie było. Przyszła pora na coś ekstra. Zmieniamy się dla ciebie. Jesień w Zoom TV.
Sponsorem programu jest właściciel portalu i salonów podróży travelplanet.pl.
Sponsorem programu jest producent tabletek do zmywarek All-in-One Ludwik.